Musimy prosić, wołać: Duchu Święty, rozpal we mnie charyzmat wiary. Daj mi wiarę charyzmatyczną do tego, abym położył rękę na chorym i w imię Jezusa go uzdrowił. Do tego trzeba silnej wiary. Na przykład, gdy podejdzie ktoś na wózku inwalidzkim i powie: bracie, pomódl się, żebym wstał z wózka. Jak byście zareagowali? No wiesz, dobrze, pomodlę się, nie? Panie Jezu, proszę Cię, uzdrów go, Twoja wola niech się spełni. Boimy się, nie? Jak jakiś delikatna choroba, to może większa odwaga. I byłem na spotkaniu modlitewnym i podszedł mężczyzna, który też był niewidomy. I podszedł do mnie i mówi, ja się pytam go, o co chcesz, abym się modlił. A on mówi, proszę się modlić o to, żebym przejrzał. No i ja tak się podrapałem po mojej łysinie, nie? I tak mówię, dobra. No i zacząłem się modlić. I naprawdę modliłem się z wiarą. Mówię, w imieniu Jezusa niech te oczy się otworzą. Panie, przyjdź i uzdrów go. No jak myślicie, został uzdrowiony czy nie? Został, ale nie tak, jak my myśleliśmy. On nie odzyskał wzroku fizycznie, ale otrzymał coś innego, może coś bardziej znaczącego dla jego zbawienia, może nawet dla uzdrowienia. Po tej modlitwie ten mężczyzna powiedział mi, że gdy modliliśmy się nad nim wstawienniczo, to jego serce płonęło. On czuł wielkie takie gorąco w klatce piersiowej. I powiedział, że Jezus uzdrowił jego serce, otworzył oczy jego serca. Dlaczego? Ponieważ cała jego wiara polegała na tym, że on cały czas jak mantrę powtarzał: Jezu, uzdrów mnie, otwórz mi oczy. Jezu, dlaczego mnie nie uzdrawiasz? I cały czas tylko prosił o to uzdrowienie i można powiedzieć, mimo swojego krzyża, to uzdrowienie tych oczu to stało się dla niego takim bożkiem. I powiedział, że w czasie tej modlitwy zalała go wielka miłość w sercu i łuski spadły, zaczął płakać. I powiedział, że doświadczył zalewu Bożej miłości. I on po prostu w tej modlitwie zrozumiał, odzyskał prawdziwą, żywą relację z Bogiem. I wiecie, nie wiemy, co się z nim dalej stało. Być może został uzdrowiony, być może nie, ale otrzymał tą drogocenną perłę. On spotkał żywego Jezusa na swojej drodze w końcu. On w końcu widział coś więcej. Tak jak ten niewidomy. On z serca najpierw wyznał, że Jezus jest moim Panem. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ w uzdrowieniu bardzo ważne jest, żebyśmy najpierw otwierali się na uzdrowienie naszego serca.